Tegoroczne sandacze są bardzo niemrawe i bardzo chimeryczne. Postanowiłem więc zejść tym razem z łodzi na brzeg i poszukać pięknych pstrągów potokowych na zupełnie nowym, ale typowo górskim łowisku. Sprawdzimy, jak będzie. Jeżeli pojawi się w przyłowie jakiś kleń, także nim nie pogardzimy. Zapraszam. To piękne łowisko to Skawa, słynąca nie tylko z pstrągów potokowych, bo fantastycznych ryb jest tu zdecydowanie więcej. A co ważniejsze, trafiają się tu również ogromne okazy. Sama rzeka jest dość wymagająca, trzeba ją poznać, żeby odpowiednio przygotować się do łapania pstrągów. A najszybciej z rozpracowaniem miejscówek poradził sobie Mateusz.
O. To jest jak się zapomina podbieraka. Wypiął się już, był bez zadziory.
To już twoja druga.
Tak. No i wypuszczamy. O. O.
Leszek również nie próżnował, obaj to doświadczeni zawodnicy startujący w różnego rodzaju zawodach, więc z ich doświadczeniem nie mogło to zacząć się inaczej, ale i ja podpatrywałem, wyciągałem wnioski, no i przede wszystkim dużo rozmawiałem, bo pamiętajcie, że przebywanie nad wodą z bardziej doświadczonymi kolegami traktujcie zawsze jako naukę i zdobywanie nowego doświadczenia.
No. Fajnie, na co wziął?
Na piłeczkę.
Hmm, czyli tak jak u Mateusza.
Tak. Leszek, to już jest ten okres, kiedy możemy mówić o typowo letnich pstrągach.
Dokładnie tak. Już widać, że są aktywne, żerują bardzo ostro, te brania są takie zdecydowane.
Jak latem zatem poszukujesz miejscówek, bo one nieco różnią się od tych wiosennych i zimowych.
Latem ryby zdecydowanie pstrągi wolą miejsca bardziej natlenione, czyli nie szukamy ich w dużych, w głębokich rynnach, w takich zagłębieniach, ale, ale przez które przelewa się szybko woda.
Nie odbierajmy mi szans, walczymy do końca. Póki piłka w grze.
Teraz założymy jaskółkę, tylko nie taką, tylko taką bardziej typu ślis. To jest taka na okonie, ale główkę z tego wykorzystam. Pojedziemy ciężej, bliżej dna. Duża guma na większą rybę. Okay.
I kiedy razem wędkowaliśmy dosłownie kilka metrów od siebie i Leszek i Mateusz wyciągali ryby, zastanawiałem się, co jest nie tak, ale starałem się podpatrywać najlepszych, a i tak nic z tego nie wychodziło. Co mnie zgubiło? Okazuje się, że zimowo-wiosenna pstrągowa rutyna.
Głębsza woda, zmiana taktyki, tak?
Tak, musimy zejść na dół. Może bardziej przy dnie będą stały. Trzeba ich tam poszukać.
Rzuciłeś?
Pamiętajcie, by będąc nad rzeką dokładnie obserwować to, co dzieje się dookoła i przede wszystkim na wodzie, czy ryby się spławiają, czy zbierają z powierzchni, ale jeżeli tak jak my w jednym z miejsc zobaczycie wydrę, to miejcie pewność, że ta miejscówka jest już dawno spalona, bo jeżeli jest tam wydra, to z pewnością nie ma tam nawet tych najmniejszych pstrągów. A ryby w wodzie, bo cały czas kombinowałem, zmieniając różnego rodzaju przynęty, ale kluczowe okazały się podpowiedzi Mateusza i Leszka, które miałem uzyskać dosłownie za kilka minut.
Taką przynętą sobie spróbujemy, takim robaczkiem.
Mhm.
Leszkowi wyszedł. Trzeba go wyciągnąć teraz. Jak już wiemy, gdzie jest.
Nie. Ten wyszedł pod brzegu.
A na co rzucałeś tutaj, tak?
Wahadełko.
A, to co na początku.
Jest płytsza, płytsza woda, tak. Nie jest duży, ale jest.
No jest, ogarniemy. cztery zero?
Ty trzy już. No to sześć zero.
Tak, i moja mina mówi dosłownie wszystko, ale tak jak podejrzewałem, mogłem liczyć na moich bardziej doświadczonych kolegów, którzy nie chcieli zostawić mnie w tym boju pokonanym. Podpowiedzieli kilka cennych wskazówek.
Co to jest?
Flagman.
A flagman. Aha, to, to jest japońskie. To Leszek na to samo. Czym się różni to wahadełko? Znaczy jest mniej zagięte.
Niczym. Wagą. To jest za lekkie.
Za lekkie.
To masz bardzo dobre, bo to jest sora, to jest dwa, dwa grama, a ja, a ja mam gdzieś około dwa i pół, trzech nawet.
Tak. dwa grama. Ty dwa i pół? dwa dwa mam. dwa dwa. Dobra, czyli idę ciężej.
A nie masz trochę cięższego?
No zaraz poszukam.
I taki kształt jest, jak byś nie znalazł lepszego, to to jest dobry, bo kształt jest zarąbisty.
I dwa dwa. No to dwa dwa to jest za mało.
Trochę, na płytką wodę, taką jak tutaj na przykład, to jest idealne, ale, ale troszeczkę głębszy dołek już będzie problem.
No właśnie.
Pokaż, jakie jeszcze masz.
Czekaj, bo ja zaraz muszę namierzyć. To jest za lekkie. Madejowe próbowałem.
Za bardzo wygięty na tą wodę. Musi być na, na potoka, nie na sęczaka, wiesz, no musi być wąskie, nie za bardzo wygarbowane.
Mhm.
Załóż sobie te.
Co to jest?
To jest mniej więcej trzy i pół grama, to będzie takie optymalne.
Złoty Graal.
Jaki ty masz nasze gramaturę dzisiaj? dwa i pół. dwa i pół, no.
No to dwa i pół, ja miałem dwa dwa.
Ale to też chodzi o wielkości, bo twoje jest, widzisz, większe w czub ten.
No.
I to te trzy i pół przy tej wadze zro zrobi robotę, wiesz?
Pamiętajcie, że nawet jeżeli nie byłaby to najskuteczniejsza przynęta na świecie, to darowana, pożyczona od kolegi zazwyczaj przynosi szczęście i tego się <laughs> trzymajmy. A jak nie przyniesie, to się to po prostu wytnie.
O!
Zerwał.
Nie, zawsze, no ale bez podbieraka jestem, to, to jest tylko zabawa.
Mhm.
Pamiętaj o tym, żeby ustawić się troszeczkę powyżej tego miejsca, gdzie przewiduję, że będzie stała ryba. To jest podstawowa sprawa. Dobre ustawienie i właściwy kąt podania przynęty. I potem widzimy, że jest ten nawis. Jakby się tam przynęta udało wjechać, to jest praktycznie sto procent bankowe miejsce, że te pstrągi tam będą poukładane. Przynajmniej z kilka, kil-, kilka sztuk. Więc pierwszy rzut, podanie i bez praktycznie ciągnięcia wjazd pod te, pod te nawisy roślinności i tam powinno być od razu atomowe branie.
No to w takim razie próbujemy. Rzut idealny, praca podpowiedziana przez Mateusza i pierwszy maluszek melduje się w moim podbieraku.
Lekka zmiana prowadzenia przynęty, podpowiedzi Leszka i Mateusza i jest maluszek, bo maluszek na rybek tegoroczny, ale zawsze.
Odpowiednia praca wahadłówki też zależy od tego, jak poprowadzicie tę przynętę. Możecie ją bardzo powoli prowadzić w nurcie, możecie ściągać kołowrotkiem, ale tak jak podpowiadali mi dziś i Leszek, i Mateusz, najważniejsze, żeby ta obrotówka sama swobodnie pracowała, uciekając jak najbardziej na boki, byście nie wpadali w typową dla wahadłówki obrotową pracę, bo wówczas wahadłówka tylko i wyłącznie wychodzi do góry i na pewno tak skutecznie nie wabi ryb, a na potwierdzenie tego możecie zobaczyć, ile ryb dzisiaj trafił i Mateusz, i Leszek.
A tymczasem Mateusz wciąż udowadniał, że wieloletnie treningi na pstrągach nie poszły w las, a jego ostatni bardzo dobry wynik na Mistrzostwach Polski to również nie jest przypadek.
No i kolejny.
I kolejne. No takie zawodnicze można powiedzieć. Zawody ryba, punkt to akurat. Z rzutu, o. Żeby tamto wpadło, przejechać i siedzi. No i cała, cała filozofia. Teraz go spróbujemy uspokoić. Zobacz, wolne kręcenie, on w ogóle nie szarpie, nie skacze. Jakbym go mocno pociągnął, to on się będzie rzucał nam. A teraz ładnie nam wyjdzie, pod same nogi nam do, podszedł. O, teraz się wraca.
Nie myślcie jednak, że to takie proste, bo filozofia jest nieco bardziej skomplikowana i by tak skutecznie poławiać pstrągi, musicie być nad wodą bardzo często, ale przede wszystkim bardzo dużo kombinować, zmieniać przynęty i nie bać się również różnicować prowadzenia tej przynęty, by prezentować ją jak najskuteczniej. I nie dajcie się zwieść starej zasadzie, że pstrąg zawsze uderzy już w pierwszym podaniu.
Ale gruby. Taki grubas.
Jeżeli jesteście pewni, że tam jest, po prostu próbujcie do skutku.
Pstrągowanie w tak miłym towarzystwie, przy okazji, gdy można się czegoś nauczyć, to czysta przyjemność, tym bardziej jeżeli pojawiają się ryby. Te rzeczywiście dopisały, to teraz lecimy do lasu, do Justyna Kołka, by sprawdzić, czy dopiszą nam także grzyby. No dobrze, Justynie, to co dzisiaj? Jakich grzybów poszukujemy?
Będziemy się skupiać tutaj na grzybach borowikowatych, właśnie te z rurkami. Tutaj Ci pokażę, bo w tym lesie właśnie one rosną.
No to w takim razie idziemy, bo mamy jeszcze coś do pokazania.
No to Justynie, pokazuj podręczny zestaw każdego grzybiarza.
O widzisz, tutaj mamy właśnie wszystkie jakby sprzęty, które potrzebne są nam przy zbieraniu grzybów. Wiadomo, że przemieszczając się po lesie jesteśmy narażeni na kleszcze, na różne y, komary gryzące owady. Kiedyś nas właśnie pogryzły bardzo, więc tutaj dobrze jest zaopatrzyć się w jakiś preparat. Widzisz taki, to jest preparat bardzo dobry, który służy nie tylko na ciało, ale również na ubrania. On jest jakby dwojakiego użytku, że można zastosować na ciało, ale również na ubranie. I wytrzymałości ma co najmniej dwadzieścia cztery godziny. To nam wystarczy, bo więcej po lesie nie chodzimy. Ważny jest bardzo, widzisz, ubiór. Przede wszystkim jak się ubieramy, ważna jest koszula. Nie tak, przepraszam, że dziś jesteś tak ubrany.
Ha, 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 i tu cię zaskoczę, proszę bardzo.
Aha, masz, no. Więc fajnie, że się przygotował. Powinna być z długim rękawem. Ja tutaj mam troszkę taką dłuższą zarzuconą na to. To jest też zabezpieczenie przed różnymi owadami, a przede wszystkim kleszczami. Widzisz, spodnie. Spodnie są ważne nie w krótkich spodniach, tylko w długich spodniach.
Nawet jak jest gorąco, drodzy Państwo.
Ta, no trudno, to już musimy się przygotować. Ważne też jest na głowę jakąś czapeczkę. To nie chodzi o to, żeby włosy powyrywać, tylko o to, że jak idziemy, widzisz, sobie zakładamy, czasami chodzimy, że gdzieś słońce mamy, więc chroni nas od słońca, żeby my dobrą widoczność mieli, ale jak przyciskamy się przez jakieś gęstwiny, więc dobrze jest sobie założyć odwrotnie, żeby nam się za tutaj na plecy i gliwa nie nasypało. To jest jedno.
No i wspominałeś o butach.
Tak, bardzo ważne są buty. I zobacz, jeżeli idziemy w góry, przede wszystkim, tak, tutaj jesteśmy w Beskidach, muszą być buty, ja sobie dopiero ich kupiłem. Widzisz, ważny jest ten protektor od spodu, ostry, bo tutaj jest śliskawo. Teraz tak jeszcze nie, ale jak przyjdzie jesień, jak się sypną nowe liście, to jest bardzo niebezpiecznie. I trzeba mieć właśnie takie buty, bardzo dobre są, jak są takie dziurkowane, bo one po prostu, noga nam się nie poci, tylko po prostu oddycha. To jest bardzo ważne. I teraz widzisz, jeszcze jakie mamy?
Co jeszcze?
Jeżeli idziemy zbierać grzyby, za chwilę będziemy zbierać, ja pokażę, jak prawidłowo zbierać. Co jest najważniejsze? Do czego zbierać? Przede wszystkim zobacz, koszyki wiklinowe. Nie ma lepszego w ogóle sprzętu, jakby gromadzić grzyby, jak właśnie koszyki wiklinowe. Ale bywa i tak, że mamy po prostu problem z rozpoznaniem. Nie znamy się bardzo dobrze. Ja nie potrzebuję, ty już też, bo dużo się nauczyłeś, ale dobrze jest sobie zabrać jakiś poradnik lub książkę z grzybami, żeby na miejscu sprawdzić, jakie grzyby zbieramy, bo bywa tak, że niektóre grzyby przyniesione do domu, one się zmienią. To jest ich cecha charakterystyczna, gdzie przyciemniają, wybledną czy coś, trudno sprawdzić.
Nożyk grzybiarza.
Tak, Bardzo ważne. Dlatego, że będziemy zbierać, ja Ci pokażę jak, czy wycinać, czy wyciągać, to wszystko Ci pokażę. Natomiast bardzo dobrze zaopatrzyć się w taki nożyk. Widzisz, on się otwiera, ma tutaj taki uchwyt, gdzie można do spodni sobie przypiąć. I teraz tak, obieramy, grzyba obieramy, to wytłumaczę, ale tu co jest?
Szczoteczka.
Tak, tu w Beskidach tak nam nie jest potrzebna, bo jest glina, te grzyby nie są tak obsypane piaskiem, ale na glebach piaszczystych, gdy zbieramy grzyby, to niesamowicie dużo piasku jest na nich, jak widzisz, więc dobrze jest sobie wziąć tego grzyba jakiegoś, o tak by tutaj wziął, zobacz, i oczyścić ładnie. Wtedy mamy mniej piachu, bo później jak przyjdziemy do domu, nie zrobimy tego, to w zębach tylko strzela, jak się spożywa te grzyby. Także dobrze jest mieć również taki nożyk.
No dobrze, mamy pierwsze grzyby, co prawda yy, ja normalnie bym się za nimi nie rozglądał i po nie nie schylił, ale możemy na ich przykładzie wytłumaczyć, jak odpowiednio zbierać grzyby.
Dużo tych pytań jest, jak zbierać grzyby, czy wycinać, czy wyciągać. Dla grzybni to nie ma jakiegokolwiek znaczenia. Ale przy zbieraniu właśnie takich grzybów, dlatego się tutaj zatrzymałem, choć one są też jadalne. Te na przykład to są muchomory czerwieniejące, to jest dla doświadczonych grzybiarzy. Tamte dwa przy tobie są to gołąbki yy, modrożółte, bardzo smaczne, mylone ze śmiertelnie trującymi muchomorami. Bo w przypadku zbierania grzybów z blaszkami, z tymi karteczkami od spodu, jest bardzo dobrze wyciągnąć ich od spodu, tak żeby zauważyć w całości. Tutaj wyciągamy, widzisz, mamy jednego. To miejsce zasypujemy, żeby słońce nie wysuszały grzybni. I o co tu chodzi? Tutaj mamy blaszki, ale śmiertelnie trujące grzyby mają jeszcze przy tym, tutaj przy tej bulwie, taką skórę sterczącą. To mają tylko te śmiertelnie trujące grzyby. I gdy zetniesz w górze, to wtedy tego nie zauważysz.
Yy, no i twoja laska, która nieprzypadkowo zawsze tobie towarzyszy.
<laughs> Tak, no widzisz, że mam, mam jeszcze jedną w samochodzie. Bywa tak, że blisko szlaków czy gdzieś dróg spotykamy przepiękne grzyby na obrzeżach lasu, borowiki czy jakieś. I wstępuje w nas taka adrenalina i ten odruch szybkiego zerwania tego grzyba może nas drogo kosztować, dlatego że tam może leżeć żmija, która ma prawo sobie, to jest jej siedlisko. I my, wykonując ten ruch, ona ze strachu nas może ugryźć. Natomiast dobrze jest najpierw poruszać tą laską, jeżeli będzie to odpełznie, a jeżeli no po prostu jej nie będzie. Ale wtedy bezpiecznie możemy zerwać tego grzyba. Druga rzecz jest bardzo ważna. Często idziemy na grzyby z rana, bardzo wcześnie rano. Jedni idą, żeby sąsiada wyprzedzić przed zbiorem, ale też jedni idą wcześniej, żeby te grzyby były zdrowe.
I wtedy, gdy idziemy wcześnie rano, wtedy żerują właśnie dzikie świnie. I to jest niebezpieczeństwo, że jak idziemy po cichu, możemy najść na lochę z młodymi i młody dziczek jak zakwiczy, to wtedy lo-, locha nam nie popuści, po prostu nas zabije. I były przypadki przecież na Śląsku niedawno, co przy, ściągali, straż pożarna ściągała z drzewa grzybiarza, bo zaatakowała locha. Policja przyjechała, rozwaliła im drzwi. Dopiero wyciągnikiem, takim wysięgnikiem straż przyjechała, co ściągła tego grzybiarza. Dlatego, drodzy Państwo, idziemy, to albo coś tam poobijamy po jakichś starych pniak laską, robimy szum koło siebie, czy zakaszlemy, czy to. Dlatego służy laska. No mnie jeszcze jako dziadkowi, bo ja już jestem dziadek, więc do podpierania, bo z balkonikiem trudno jeździć po takim terenie.
A teraz żegnamy się z Państwem, zostawiamy z tym poradnikiem przed sezonem, jak się do zbierania grzybów odpowiednio przygotować i widzimy się w kolejnym odcinku.